Witamy Państwa na Kurpiowskim Kiermaszu Bożonarodzeniowym w Pułtusku, zorganizowanym przez Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi. Przejdziemy się teraz po stoiskach kół gospodyń wiejskich, które przygotowały smakołyki na wigilijny stół. Pierwsze koło gospodyń wiejskich to panie z Krasnego. Witam bardzo. Co panie przygotowały dzisiaj dla uczestników kiermaszu?
Przygotowaliśmy rybę po grecku, y, krokiety z kapustą i z grzybami, pierogi z kapustą i uszka z kapustą i z grzybami. I jeszcze przygotowaliśmy pierogi z kaszą i z grzybami i uszka z kaszą i z grzybami, śledzie, y, kapustę wigilijną
Czyli mamy wszystkie postne potrawy.
i makowiec swojego wypieku.
Dziękuję ślicznie. Następne koło gospodyń wiejskich to panie z Leszczydołu Starego. Witam serdecznie. Powiedzcie nam, panie kochane, co macie tutaj na swoim stole?
Y, Mamy dania takie wigilijne, kapustę, y, kap, kapustę mamy taką wigilijną, mamy pierogi z kapustą, krokiety, domowe ciastka y, takie maszynkowe własnoręcznie robione, które już tak troszeczkę zanikają, makowiec, sernik, piernik staropolski.
Z maszynki. Sianko pod obrusek.
Ja widzę jeszcze jakieś suszone rzeczy tutaj u pani.
Tak, mamy też lipę suszoną, y, grzybki suszone, sianko, obrus, tak, własnoręcznie robione obomki przez
I sianko.
To jest
nasze kobitki.
naszej ręcznej pracy. Dekoracje choinkowe i gwiazdy.
Ślicznie to wszystko wygląda. Dziękujemy bardzo serdecznie. A tutaj koło gospodyń wiejskich z Dębinek nad Stawem. Witamy dziewczyny z koła gospodyń wiejskich w Dębinkach nad Stawem. Powiedzcie mi, panie, co macie na swoim stole?
Częstujemy zebranych gości kapustą wigilijną z grzybami i z kaszą, krokietami z kapustą i z grzybami, pierożki w trzech odsłonach z makiem, z kaszą i z serem i z kapustą i z grzybami. Ciasta zrobione własnoręcznie przez nasze panie z koła gospodyń, piernik staropolski, serniczek, gwiazda z ciasta drożdżowego i maku, zupka krem z buraków czerwonych. No i to chyba wszystko. Pierniczki, pierniczki jeszcze.
A co cieszy się największym powodzeniem?
Myślę, że pierogi.
Tak, ale tam jeszcze cieplutkie siedzą właśnie w podgrzewaczach.
Kapusta poszła z degustacją.
Kapusta, tak, kapusta do degustacji.
Bardzo. Na drugi rok będziemy mądrzejsze o, dziś, o doświadczenie z tego roku.
O, chlebek.
Co mamy przygotować, żeby było...
Chlebek nam się dobrze sprzedał. Chleb na zakwasie.
Właśnie.
Własnej, własnego wypieku chleb. Super, dziękuję bardzo. I przechodzimy teraz do pań z Koła Gospodyń Wiejskich z Puszczy Zielonej. Dzień dobry. Niech nam panie powiedzą, z jakiego koła gospodyń wiejskich panie są.
E, e, Koło Gospodyń Wiejskich Czarne Brzozy, to jest gmina Kadzidło.
Proszę powiedzieć, co panie macie na swoim stole?
E, Co mamy? Miałyśmy już niektóre rzeczy, miałyśmy.
Ale to dobrze świadczy o tym, co było.
Tak, bardzo dobrze. Smalczyk miałyśmy, zszedł pierwszy, także świadczy o tym, że bardzo dobry. E, mięsko tutaj mamy, właśnie to jest karkóweczka taka. Mamy zupkę dyniową, em, e, zupkę serową, mamy gołąbki, mamy ciasta, sernik, piernik typowo świąteczny i też oczywiście swojskie swoje, e, swoich prac, naszych wła- pasztet oczywiście własny, wy- wy- na, w własnym wykonaniu i był też właśnie chlebek, którego już nie ma na szczęście, czyli znaczy, że dobry był, tak? To
Czyli chlebek cieszył się powodzeniem, bo nie tylko u pań na stoisku, ale tutaj obok również.
Dobrze, mamy jeszcze e, stroiczki piękne, takie własnoręcznie wykonane wszystko jest. I tu oddam głos jeszcze koleżance o olejach.
E, Olej z konopi siewnej, bardzo dobry dla, dla zdrowia, bardzo dobry do jedzenia na, na zimno. E, też mąka z e, konopi siewnej, e, z której można upiec chleb, można upiec ciastka, można upiec naleśniki, gofry, do pierogów też się e, dodaje taką mąkę. I octy probiotyczne, które dobre są dla, dla jelit, dla, na, na odporność bardzo. Y, Do octów y, podczas fermentacji przechodzą wszystkie substancje czynne zawarte y, w roślinach, dlatego te octy nas leczą.
One są do bezpośredniego stosowania do picia.
Tak, ale również do potraw, do sałatek, można s- sos do sałatki zrobić, można doprawić też barszcz, to taki zamiennik y, też octu, y, ocet, ja, tak, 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 dokładnie.
Dobrze, dziękuję ślicznie i przechodzimy teraz do ostatniego już koła gospodyń wiejskich. To jest koło gospodyń wiejskich w Somiance. Drogie panie, co macie na swoim stoisku?
E, No mamy jeszcze przepiękne, tradycyjne stroiki. E, Poza tym mamy potrawę, potrawy stołu wigilijnego. Kapusta tradycyjna z grzybami, e, zupa krem Grzybowa. Grzybowa z borowików. E, Mamy śledziki tradycyjne, mamy pieczarki faszerowane, zapraszamy bardzo. Mamy paszteciki.
Z grzybami. Mamy susz jeszcze, z gruszki suszone, jabłka suszone, mamy orzechy, mamy pierniczki malowane i pudrowane, proszę bardzo. Mamy rybę po grecku
I ciasto.
i ciasto.
A co cieszyło się największym powodzeniem na stoisku?
No chyba pierogi i paszteciki.
I czyli takie rzeczy bardzo pracochłonne, podejrzewam.
Tak, tak.
Czasochłonne i pracochłonne, rzeczywiście.
E, Panie jeszcze oprócz tego, że na stoisku prezentowały rzeczy do degustacji i do kupienia, wykonywałyście również warsztaty.
Tak, warsztaty właśnie z pieczenia i, i w ogóle z całego procesu pieczenia pierniczków świątecznych. I dzisiaj, o teraz w tym momencie jest pięć, pięcioro dzieci, które z wielkim zachwytem i z takim zaangażowaniem, jak widać, właśnie wałkują, wygniatają, wycinają, pieką, są obecne przy pieczeniu i później pudrują względnie, lakierują lub malują.
Dekorują, tak.
Także są możliwości wszelkie. No i dzieci się z tego bardzo, jak widać, takie są radosne i bardzo chętne do takich działań.
Tradycyjne ciasto, prawda?
Tak, to jest ciasto piernikowe na pierniczki małe i dzieciaki w jaki sposób je przyozdabiają?
E, Jak pani widzi, można użyć lukru królewskiego, można użyć zwykłego pudru z siteczka, można użyć różnych flamastrów, można użyć dekoracji w kształcie na przykład czegoś takiego jak koraliki, gwiazdeczki, y, lukier. Po prostu dobrowolność. Dziecko ma wyobraźnię i tworzy. Proszę zobaczyć, jaki piękny, jaki piękny nam wyszedł tutaj czekoladowy ludek. Śliczna sprawa.